W procesie kanonizacyjnym czy beatyfikacyjnym jedną z najważniejszych rzeczy, jaką się sprawdza, to są ostatnie godziny życia świętego. Jakie podjął decyzje, co robił. Dzisiaj sobie porozmawiamy o ostatniej nocy Ojca Pio. Książka wygląda tak, e, bardzo ciekawa. Ostatnia noc życia Ojca Pio napisał ojciec Pellegrino Sant'Elia a Pianisi, jedyny świadek rozgrywających się wówczas wydarzeń. I to jest ciekawe, więc to będą, będziemy rozważać naocznego świadka, świadectwo naocznego świadka śmierci świętego. To nie byle co, to już nie byle co. To jest, jest jakby wyobraź sobie, jesteś, będziemy po prostu dzisiaj obok łóżka Ojca Pio, parę centymetrów od niego, twarzą w twarz będziemy rozważać jego sytuację. To będzie w sumie trzy, cztery odcinki chyba wyjdą, z tego co pamiętam. Noce Ojca Pio były zawsze takie same. Prawie zawsze spędzał je na modlitwie, spał niewiele. Ta, zszedł do niego, zszedłem do niego, prawie zawsze spędzał je na modlitwie, spał niewiele. Szedłem do niego około dziewiątej wieczorem. Ojciec zostawał w łóżku, zwłaszcza w ostatnim czasie, po części dlatego, że my go o to prosiliśmy, a po części, gdyż męczyło go, męczyło go już siedzenie. Ciekawe, to jest, jak on wiele się modlił po prostu. Wręcz jeden brat później napisał o tym, ja nie wierzyłem, że on jest świętym. Tak miał takie, taką pokusę, że tak powiem, czy takie. Ale zawsze jak widziałem innego brata, to zawsze go spotykałem innego brata kapucyna, jak plotkował. A Ojca Pio zawsze spotkałem na modlitwie. No. Oprócz ostatnich trzech lat prawie wszystkie noce spędzał siedząc w fotelu i modląc się Ojciec Pio. Ostatnio siedząc w fotelu i modląc się. Do łóżka kładł się na bardzo krótko, na godzinę, dwie. W ostatnich czasach natomiast zostawał w łóżku, lecz nie przestawał się modlić. Nigdy nie wypuszczał z rąk koronki. Czasami siłą chciałem mu wyrwać ją z dłoni, a on wówczas wymierzał mi policzek. Tak chciał się modlić po prostu. Też w tym naśladujmy Ojca Pio. Zasypiaj z różańcem. Mówiłem mu, ojcze, ojciec to taki człowiek, który modląc się rozbudza się coraz bardziej, podczas gdy my, kiedy zaczynamy się modlić, zasypiamy. On nigdy nie chciał odłożyć koronki, praktycznie nigdy nie wypuszczał jej z dłoni. Zwykle około wpół do trzeciej ojciec podnosił się z łóżka, aby przygotować się do mszy świętej. Siadał w fotelu i zaczynał majstrować przy lampie. Początkowo sądziłem, że potrzebuje światła, po to, żeby sprawdzić na budziku, która godzina, ale on nigdy nie był zadowolony. Nie tak, nie tak. Starałem się mu pomóc.
Wreszcie zorientowałem się, że chciał, aby światło padało też na fotografię papieża, którą trzymał tam na obrazie przedstawiającym Matkę Boską. Ach, może podczas przygotowań modlił się także za papieża i to światło padające na fotografię pomagało mu. Ciekawe, jak on miał, kochał, każdy katolik kocha papieża po prostu. Kochał papiestwo. Kochał papiestwo, kochał, podziwiał po prostu. Następcę świętego Piotra, wikariusza Chrystusa po prostu. W nocy często zdarzało mu się, że pytał, która jest godzina, zwłaszcza gdy zbliżała się pora mszy świętej. Po północy około pierwszej zaczynał coraz częściej dopytywać się o godzinę. Tak samo było ostatniej nocy. Od godziny dziewiątej aż do północy noc ta była taka sama, jak wszystkie. Czyli wszystko było tak samo, aż tu nagle są zmiany. Chociaż zauważyłem pewną szczególną rzecz. Do tej pory, gdy kładł się do łóżka, nabierał pięknych kolorów. Tymczasem tej nocy było tylko trochę inaczej. Oczy miał zaczerwienione i pełne łez. Le łez, lecz łzy te nie spływały. Trochę łez na rzęsach, które ścierałem. Podczas tych pierwszych trzech godzin ojciec pięć lub sześć razy zawołał mnie, aby spytać o godzinę. I wydaje mi się, lecz nie jestem tego pewien, że pomimo stanu ducha, w jakim musiał się znajdować, miał jeszcze siłę żartować. Istotnie, kiedy miał ochotę pożartować, zamiast zwracać się do mnie, bracie Pellegrino, ojcze Pellegrino, bracie mój, czy synu mój, mawiał Don Pellegrino. Wołając mnie tamtej nocy za którymś razem, nazwał mnie właśnie tak, Don Pellegrino. O północy zaczął drżeć jak dziecko. Strach i lęk trwały do pierwszej po północy. Chciał, żebym usiadł blisko niego, blisko łóżka i mocno ściskał mi dłonie. Potem zapytał, odprawiłeś mszę? Było mniej więcej dziesięć minut po północy. Jeszcze za wcześnie, odparłem ze śmiechem. Jest dopiero północ. A on, dobrze. Dziś rano odprawisz za mnie. To zdanie zabrzmiało dziwnie, gdyż kiedy pytał mnie o mszę, a robił to prawie każdego ranka, to pytał, odprawi się w mojej intencji. A czasami sam mi mówił, dziś rano odpraw mszę w mojej intencji. Lecz nigdy dotąd nie użył właśnie wyrażenia dziś rano odprawisz za mnie. Około wpół do pierwszej poprosił, abym go wyspowiadał. Uczyniłem to. Po zakończeniu spowiedzi niespodziewanie powiedział: jeśli Pan powoła mnie dzisiaj, poproś współbraci o przebaczenie za wszystkie przykrości, jakich mi im przysporzyłem. Ciekawe. Ciekawe. Święty, jako on miał w sobie pokorę, jak widział w sobie wiele wad, wiele czy wad, czy, czy jak siebie, na siebie patrzył, że tak powiem. Był święty.
Miał jakieś może jakieś drobne niedoskonałości. On mówił, ja za wszystko proszę o przebaczenie. Są ludzie, którzy mają wiele wad i myślą, że są świętymi. A on na odwrót. Ojciec Pio był świętym, a myślał, że jest wielkim grzesznikiem. Tak na siebie patrzył. Poproś też współbraci i dzieci duchowe, aby odmówili modlitwę za moją duszę. Odpowiedziałem z mocą, sprzeciwiając mu się w dość zdecydowany sposób, mówiąc w dialekcie: Ojcze duchowy, znowu ojciec chce uciekać. Potem, żałując prawie tej niezbyt grzecznej, albo co najmniej zbyt stanowczej odpowiedzi, starałem się ją złagodzić, mówiąc, że gdyby ojciec miał rację, właściwie to po to, aby go zadowolić, a nie naprawdę prosić o błogosławieństwo. Lecz gdyby ojciec miał rację, czy mogę prosić ojca o błogosławieństwo dla współbraci, dla wszystkich dzieci duchowych, dla chorych, którymi ojciec się opiekuje? Odpowiedział tak, błogosławię ich wszystkich. A potem dorzucił, dobrze, poproś jednak przełożonego, żeby to on udzielił tego błogosławieństwa zamiast mnie. Na koniec powiedział, że chce odnowić śluby zakonne. Spowiadałem go wielokrotnie, lecz nigdy nie mówił, że chce też odnowić śluby zakonne. Ta prośba trochę mnie zaniepokoiła. Tymczasem ojciec powiedział, mów ty najpierw, będę powtarzał za tobą. Tak jakby chciał być dokładniejszy, albo nie ufając już własnej pamięci, chciał oprzeć się na mojej. Ojciec powtarzał zatem po mnie. Na koniec powiedziałem, ja w imieniu Boga, jeśli dochowasz tych ślubów, obiecuję ci już życie wieczne. Potem przez następnych pięć dziesięć minut leżał w łóżku i w tym czasie pytał mnie często o godzinę. Co trzy lub cztery minuty, lecz nie mówił nic więcej. Wydaje mi się, że to różniło tę noc od pozostałych. Ciągłe pytanie o godzinę. To znaczy podczas gdy w inne noce pytał o godzinę, to komentował, ach, ale się wlecze ten czas, albo ale szybko ten czas przeleciał. Tej nocy natomiast pomiędzy północą a pierwszą dopytywał się o godzinę, lecz nie dorzucał żadnych komentarzy. Wydawałoby się, że ma wyznaczone jakieś spotkanie i nie chce się spóźnić. To jest bardzo ciekawe. Jakby niektórzy właśnie dowodzą tego, że ojciec Pio znał datę swojej śmierci. Już o tym miałem parę odcinków na ten temat. Ciekawe, jakby wiedział, że tej nocy umrze ojciec Pio. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.
Ważna sprawa. Chcę, żebyś otrzymał łaskę do Ojca Pio. Jak to możesz zrobić? Zasubskrybować sobie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz. Czemu? Bo wtedy wejdziesz w intencję najbliższej mszy świętej o łaskę za wstawiennictwem Ojca Pio. Jeżeli chcesz, żeby twój znajomy też szedł w to intencję tej mszy świętej, to zaproś go do obejrzenia dowolnego filmiku z tego kanału. Wtedy ty i on będziecie włączeni w intencję najbliższej mszy świętej o łaskę za wstawiennictwem Ojca Pio. Więc można zapraszać, zapraszać znajomych. O to w tym chodzi.